Jeszcze na samym początku zapraszam Cię do strony Eneba, gdzie możesz sobie kupić gry po normalnych cenach, a także do ładowania do gier. Oczywiście z użyciem kodu RUDY dostajesz 3% rabatu. Pierwszy link w opisie, polecam. Hej, cześć, witajcie moi drodzy, jestem Rudy i witam was w odcinku z Overwatcha na moim kanale, serii, na której łapiemy haksów. Dzisiaj jestem ciekaw, czy złapiemy jakiegoś haksa. No w sumie coraz więcej tych haksiorów. A oczywiście jeszcze jak gram na tym, kurde, pieprzonym challenge'u, że tak nazwę, bo to naprawdę już mnie denerwuje to powoli. Gdzie na kałach spotykam co drugi mecz. W sumie wczoraj miałem taki dzień, gdzie praktycznie cały, cały czas grałem na cheaterów. Nie wiem, chyba z dwa mecze wygrałem, bo zagrałem 6, no i 4 przegrałem, bo miałem haksów w przeciwnej drużynie. No masakra, jest masakra. Naprawdę współczuję tym osobom, co grałem na tych kałachach, jeśli gracie jeszcze matchmakingi. Jest, no macie przekichane, tam macie przekichane. Ja sobie nie wiem, nie daję rady, bo kurwa, słaby jestem, słaby jestem. Naprawdę, nie wiem, nie ogarniam tej gry, nie ogarniam tej gry. Więc ja przechodzę do oceniania dowodu oczywiście standardowo, moi drodzy, przypominam, żebyście zostawili łapkę w górę, suba na kanale, jeśli tego jeszcze nie robicie, oczywiście z dzwoneczkiem. Zapraszam was również do mojego Instagrama, ponieważ ja na Instastory udostępniam, kiedy jest stream, nie tylko wrzucam tam jakieś, wiecie, sweet foteczki różne takie. Ale dobra, mordeczki, tutaj będzie cobblestone. No jestem ciekaw, jestem ciekaw, w sumie dawno nie miałem kobla na Overwatchu, albo nawet nigdy nie miałem, więc jestem ciekaw. A to jeszcze sobie osika popijam, kurczę. Zostało po streamie jeszcze tutaj nagrywanko, zostało pićku, więc sobie popiję tego. No i zobaczymy, jak tam na tym koblu, co tam, jak tam, czy złapiemy od razu jakiegoś pierwszego pana podejrzanego, czy jednak w drugim demku będzie trzeba szukać podejrzanego. No zobaczymy. <clears throat> No coś się długo ładuje, halo, halo, to znaczy, że cheater, to znaczy, że będzie cheater. Uwaga, dobra. Łodzik. Ten pan nazywa się Łodzik, aha, podejrzany, no luz. Dobra, zobaczymy, co ja wezmę tą konsolkę, może trochę niżej, o. Zobaczymy. 11-10, pan podejrzany gra ze skauta. No, zmisował pierwszy strzał, zmisował sobie już pierwszy strzał. Zobaczymy teraz. Aha, Kifi tam porobił. No i okej, okej. Będzie Akacza podnosił. Jestem ciekaw, czy w ogóle on gra na haksach, ten nasz pan podejrzany, bo on jest drugi. Aha, on jest drugi. No dobra. Zobaczymy. Na razie terroryści prowadzą, został zgłoszony, więc musiał coś robić podejrzanego. Dobra, headshot strzelony. Headshot strzelony. Tutaj jeszcze w sajcie. Jestem ciekaw, czy będzie dawał głowy.
Tutaj akurat typa widział, więc wiedział, gdzie strzelać. No i dobra, i zginął. O, oj, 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 oj. Co my tu mamy? <laughs> Tutaj widzę, że odpalone zostało spinbotem, kurwa, normalnie. No, już nie wytrzymał, już nie wytrzymał. Mówi, panowie, dobra, ej, bo przewalimy. Odpalam, odpalam dzidę. A, ale headshot, Jezu, widzieliście to? Kurczę, ej, to się nagrywa, nie? Jaki headzior. Co za wariat. A, aj, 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 o kurwa. Co on zrobił? Ty, no ja nie wierzę. <laughs> Więc już mamy w pierwszym demku cheatera, więc mogę się napić kulturalnie. O shita go, normalnie, o. Możemy się rozsiąść i oglądać, co ten wariat wyprawia. Co ten wariat wyprawia, jeszcze będzie wyprawiał. A może kupi autoszmatę, bo w sumie będzie go teraz stać. Nie, woli akaczem, woli jednak akaczem. A może jednak USPK sobie kupi. Dobra, weźmy to trochę, przyspieszmy, zanim on dupę ruszy też na tego sajta. No idzie B. <laughs> Ciekawie się to ogląda, nie? Celownik w dół. <laughs> Headshot, headshot. Headshot, headshot. Okej, nie no, powiem wam tak, zatrzymajmy sobie demko. Czekaj, zatrzymajmy sobie demko, bo mówiłem ostatnio, że jeśli będą takie, wiecie, ewidentne haksy, to ja po prostu te demko będę przewijał, więc my sobie przejdziemy do następnego Overwatcha. To nie ma sensu oglądać, bo wiadomo, że typ jest odpalony, więc przesuniemy sobie te demko, skończymy te demko i po prostu damy, że był odpalony, no bo <laughs> ewidentnie był odpalony, nie będziemy oglądać tego demka, wiecie, do końca. No i niewystarczająco dowodów i normalnie czekamy na drugie demko, zaraz tutaj powinno pójść od Valve demeczko. Dobra, lecimy z drugim demkiem, kurde, musiałem zrobić cięcie, bo mi się nie chciało demko załadować drugie, pewnie dlatego, że po prostu skipnąłem, a w drugim demku będziemy mieli Inferno. Uuu, Inferno, panie. Ja ostatnio grałem na Inferno, ostatnio, wczoraj co grałem na Inferno, to właśnie <clears throat> spotkałem Haxa, może to będzie te demko, no nie wiem, jestem ciekaw. Jestem ciekaw, co to będzie. No i zobaczymy, no i zobaczymy. Ładuje się na razie. Dobra. No wy se jaja robicie, jeszcze typa laguje. To nie laguje czasem, wiecie, ten, tylko to po prostu te demko laguje. Ej, wy se jaja robicie.
They must be here somewhere.
Wow.
Wy se po prostu jajca robicie. No bez jaj, no. To na pewno nie moje demko, bo nie miałem jeszcze spinbota, no ale wiecie, co z tym demkiem robimy. No to powiem wam, że fajny Overwatch. Fajny Overwatch. Polecam, polecam, naprawdę. No bez jaj. No bez jaj, nie no jak teraz będę dostał takie same demka, to chyba, nie wiem, zrobię cięcia wszystkie Overwatcha, to będę chyba tak wrzucał. Jezu, no to my sobie obejrzeli demko, super demko, man, kurwa. Widać, że to jest darmowy CS, a nie jakieś tam Counter Strike'i płatne. No dobra, no musimy teraz znowu sobie cięcie zrobić i czekam na kolejne demko, Boże święty. Dobra, lecimy z tym trzecim demkiem, jestem ciekaw, czy będzie taki sam jak te dwa poprzednie, ale o, mamy Mirka, uff, może będzie normalny, może będzie normalny, gdzie się typy będą kryły chociaż. Albo typ będzie się krył, pewnie będzie jeden odpalony. Naprawdę, jeśli będzie kolejny takie demko i ja będę musiał skipować, to ja zejdę zaraz na zawał. <laughs> Normalnie, mam 18 lat i już zejdę na zawał. Będzie Jupiter schodzi na zawał przy Overwatchu. Ostatnie jego nagranie. <laughs> Boże święty, ja nie wierzę, no ja nie wierzę przy tym Overwatchu, nie, masakra. Ty, szczerze, dawno może, czy dawno, ostatnio przedstawiłem Overwatcha, ale kurde, no takiego typka nie było odpalonego. Dobra, pan podejrzany, 25 fragów, gra ze scoutem, antyterroryści prowadzą, no i zobaczymy, co pokaże, zobaczymy, co pokaże nasz pan podejrzany. Jakie będą skillsy? Mamy plus, mamy plus, nie patrzy się w podłogę, to już jest plusik. Dobra, głowa strzelona, klon trochę bardzo słaby movement. No zobaczymy, pan podejrzany zeskakuje sobie do BS-a, będzie plantował. No i dobrze, wreszcie mogę normalnie pokomentować Overwatcha, a nie kurwa patrzeć się, jak typy sobie na spinbocie walą heady. Okej, dobra, nice. Mamy pierwszą rundę. No na razie po tym fragu no nie wnioskuję, że typ jest odpalony. No ale dobra, zobaczymy, co dalej pokażę. Zobaczymy, co dalej pokażę. Nadal gra ze scouta, chyba nic nie przekopywałem, no granaty sobie kupił. Więc może być ciekawe. Dobra, teraz przyspieszmy to. Teraz przyspieszmy. No znowu gra ze scoutem. Zobaczymy teraz może jak piknie, co? Tak trochę przepuściłem typa, klon tam dał hedzika elegancko. Głowa. Teraz na ninja jeszcze jest jeden. No, to ja by się chciał tam spojrzeć, nie? Takie mam, tak wnioskuję. Okej, on tam w niego spojrzał. No, bardzo ładny headshot, bardzo ładny headshot. Okej, dobra, teraz trzech w konekcie jest. No i zobaczymy, co nasz pan podejrzany teraz zrobi. Kolejny headshot, no tutaj już widzę typa z aimlockiem. Kolejny headshot, no ma skilla, ma skilla. A, o, co? Głowy nie było, halo, halo. Popsuło się coś. Dobra, spalił się, no prawie ace'a zrobiła 4 fragi. No to już było bardzo podejrzane. Więc wyczuwam to jakiegoś aimlocka plus wallhack.
No to grubo, to grubo. Jestem ciekaw, na jakich rangach. W sumie jak będzie to na kałach, to się nie zdziwię. To się nie zdziwię. Dobra, to już w sumie słyszał kroki, jak skrócił, ale to jeszcze kolega z drużyny zabił. No, tutaj już cofnął celownikiem do dżungli. Nie pikował od razu, nie szedł zaraz za panem z drużyny, tylko sobie wycofał i normalnie poczeka na typa dżungli. Jednak nie, wieloryb też tam heada ze skauta dam. Klon co porobił, uuu. Klon co tam porobił. W ogóle trochę mnie śmieszy, bo on ma dużo pieniędzy i cały czas gra ze skauta, więc to już możemy wnioskować, że już na pewno jest odpalony i po tych 4K to już w ogóle było widać. No to nieźle, to nieźle, kurde. Super. Zobaczmy teraz. Okej. Nie trafił tym razem, zatrzymał się. Może coś konfiguruje albo patrzy, jak są ustawieni i daje info swoim kolegom z drużyny. No, wieloryb sfragował. Wieloryb w dobrym miejscu jest w sumie. Może zabije pana podejrzanego, jeśli pan podejrzany nie strzeli mu głowy. Okej, tak w ogóle wychodzi ten typ dziwnie. Dobra, wiesz, że jest jeden dżungla. Zostało 1 na 3, to sobie wezmę w dół tą konsolkę. No i mamy heada. A teraz co dalej? Aj, aj, aj. Głowa. Dobra, 2 na 2 się zrobiło. Dobra, już wychodzi wymierzony w tiketa. W ogóle nie mierzy po prostu w CT, tylko już w tiketa. To już widzimy, że już będzie zgłoszony pan podejrzany. Kolejny już trzeci seria, to jest trzecie demko z rzędu. Nie, wiecie, nie nagrywam tak w sensie, że wiecie, o, tu nie był odpalony, nie wrzucam. Tylko to jest trzecie demko z rzędu, więc a teraz w ogóle się jeszcze zatrzymał. To teraz to już na pewno coś konfigurował. Może aimlock jakiś na ciało sobie teraz ustawił, no nie wiem. Chyba może wyłączył aimlocka. No jestem ciekaw. Zobaczymy, co dalej pogra. Wieloryb nadal w konekcie, ale teraz wychodzi. Short teraz skracany. O, głowy nie ma. Teraz bardziej w ciało celuje. No i dobra, tutaj już zmisował. O dziwo. Ja tak mówię, ma pieniądze, a gra cały czas z tego skauta, tak jakby nie mógł zagrać za WP. O, teraz chyba zagra za WP, tak, widzę to już. No zobaczymy, może teraz aimlock na ciało został włączony i będzie grał za WP. Mówi, dobra, koniec tych headshotów ze skauta, wystarczy, sobie postrzelałem. Teraz czas na AWP. No i dobra, widzimy, teraz nie mierzy w głowę nawet, po prostu wychodzi w ciało, walone jest. Aha, tutaj już w ogóle nowy zauważył. O Boże, trochę przyspieszyłem, no dobra, nieważne. Dobra, ale frag jest już kuchnię patrzy, uwaga, będzie patrzył do końca tą kuchnię, czy nie? Do końca ta kuchnia będzie patrzona? No chyba ta, patrzcie, już cofa. Tam wieloryb co włożył. Dobra, paka zaplantowana. Idzie teraz na plecy. Jestem ciekaw, czy będzie się chciał bawić z kosą. O nie, zauważył teraz broń.
Dobra, a już widać, aim locka na ciało, na głowę, wszystko ma, typ odpalony na maksa. Tylko wiecie, no nie robi tak jak poprzedni typy, że wiecie, spin bot, o, patrzymy się normalnie w podłogę i nawalamy heady, nie? Tutaj jednak jest coś innego, no dobra. Tutaj nie zabił, okej. I to była 14 runda dla CT-ków? Nie, dla terrorystów, myślałem, że CT-cy ugrali. No dobra. Coś czuję, że wynik 16-14 będzie. Oczywiście dla terrorystów. O, w sumie nie dziwi mnie ten wynik. O, teraz będzie under patrzony, ale cofnął się. Znowu skauta kupił. Czyli wyczekujemy tutaj headshota od pana podejrzanego. Dawaj tego heada, dawaj, dawaj, dawaj mu tu, dawaj, dawaj, dawaj. No i piękna głowa. Ależ easy. Jak to mówią najlepsi gracze na polskich YouTubach. Łatwo. Za łatwo. Easy. Easy. No znowu skauta. Wymienił skauta na skauta. Mądrze, 200 IQ. Zobaczcie, to był dobry place. Zapamiętajcie sobie, bo to bardzo rzadko się zdarza. Po prostu wiecie, wymieniacie skauta na drugiego, bo w tym drugim ma więcej ammo. Po co będzie przeładował? No tutaj piękny strzał. Piękny strzał. Więc widzicie, coś od cheaterów można się nauczyć. Warto wymienić skauta, warto. Nie wiem, po co on strzela i tak już będzie zreportowany. Tutaj pewnie takie no odwal się, że o, niby tu był. I głowa, no. Refleks chudego byka ma, refleks chudego byka ma z tego skauta. No i wieloryb po prawej stoi. On chyba poczeka, tak. Poczeka, aż wyjdzie przeciwnik, żeby było niby, wiecie, że o, już wiem, gdzie jest ten pan ostatni. Ja se zrobię fraga, nie? No to 4K kolejne. No to nieźle pan podejrzany. Świruje tutaj, świruje, świr paleta. Dobra, przyspieszmy to trochę. Uuu, autolamę kupił. No to teraz będzie zabawnie chyba. Aj. Aj, nie było głowy, co jest, kurczę? Chyba znowu coś na ciało będzie mierzone. Patrzcie, teraz na luzie wyszedł, nie? Teraz się nie boi, nie? No to jest masakra. Tak bez skapy, nie? To na shorta mierzy. No, teraz już była głowa. Ale on jeszcze wie, że jest jeden w konekcie, co on będzie pikował, nie? On niby wiecie. Nie wiem, czy on się próbuje jakoś kryć z tym, czy co? No nie wiem. No i kolejny frag. No, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Paka w ogóle idzie sobie pod beton, trzech jest antyterrorystów. Ostatni jeszcze jeden został, no i grubo. No to grubo, nie, no ten pan podejrzany to skillowy, mówię wam. Dużo można się nauczyć na tych Overwatchach. Wymiana broni, smoki, można się nauczyć, dużo rzeczy, dużo rzeczy.
Okej, dobra. To oczywiście bez wątpienia wspomaganie tu też, tu i tu też. Nice. Piękne demko, piękne demko. Przynajmniej jedno demko do końca obejrzeliśmy. No to więc mordy, jeśli wam się spodobał odcinek, przypominam o zostawieniu łapki w górę, suba na kanale. I w sumie tyle. I żegnam się z wami, tak o, a jeszcze o Instagramie, przypominam. Wiem, że tak trochę męczę z tym Instagramem, no naprawdę, niektórym nie przychodzą te powiadomienia, więc warto, żebyście zafollowowali tego Instagrama i byli na bieżąco, kiedy streamie i tak dalej. Więc co, ja się z wami żegnam i trzymajcie się na narka.